Siemaneczko. Nie no, hardcore, hardcore, hardcore. Próbowałem jeszcze na chwilkę Gothica odpalić, ale tam różnica w ogóle rozdzielczości. Wszystko mi się wysypało. Wszystko mi się wysypało po kolei. No, odpaliłem jeszcze na chwilkę. Zagram jeszcze jedną grę. No i musimy szefowo się jakoś umówić. Musimy się szefowo jakoś umówić, bo ja bym chciał tego The Lasta odpalić. Chyba co, jutro? Co myślisz? Jutro będziesz miała czas po dwudziestej pierwszej, żeby sobie, żeby na The Lasta przyjść do mnie? Musimy! Musimy! Ojej, dobrze. Nic ci nie zakłóci jutro? Dobrze. Bardzo się z tego powodu cieszę. Bierzemy. Mm, Jeszcze raz. Części mechaniczne potrzebuję. Widzę, że wierni fani nie przybyli. O czym mówisz? Że ten, Osisoshi i reszta, czy co? Jesteś moją wielką fanką. No może tak wiesz, może tak było, no. Kurczę, no.
Czy ja mogę wkleić tu obrazki, czy nie mogę? Nie mogę. No nie mogę. Ej, ej, ej! O, a jednak. Wiadomo. O, Sisoshi! Jest, Pariaczi. Ja mi się pokazuje jednak oglądający. Amunicja, dobra, to potrzebujemy. Szefowa. No ale ciekawe, jakoś tak właśnie Dawida ostatnio mniej jest. Mam nadzieję, że wszystko spoko w nim. Ale wczoraj był. Ciekawe. Tak, dzisiaj trzy live'y, rekord, dokładnie. No tak, bo jeszcze był live w nocy, dokładnie. Tak, tak, tak. Rekordzik. Mówię, miałem być regularnie i terminowo, to jestem. Dzisiaj był fajny live z, z Hilaskim, śmiesznie było. Tam był jakiś ziomek, co? Tam jakiś ziomal był.
O Jezu. O, tylko tak sobie myślę, czy nie będę robić sobie wieczorów dla siebie też. Bo tak siedzę, tylko ja lubię w nocy wieczorem odpalać artystyczną duszę, rysuję, słucham muzyki, tak sobie spędzam wieczór. Zajebiście. Moja była dziewczyna też właśnie rysowała. No jasne, że tak, oczywiście, że tak. A co rysujesz? Mega, potrzebne są takie wieczory, jak najbardziej, wiesz, Olciu. Ja wiesz, ja nie oczekuję, że będziesz na każdym live'ie u mnie. Mi jest w ogóle mega miło, że wpadasz. Jak najbardziej, rób sobie takie wieczorki, to jest jak najbardziej zajebiste. Co rysujesz fajnego? Sztos. Już nie wiedziałem takich rzeczy. Ostatni. Co mi wpadnie lub co na Pinterestie znajdę, to jakby ja mam tak, że dobrze odrysowuję, bo że tak się uczę i doskonalam, to fajnie. A chodzisz na jakiś rysunek? Uczyłaś się tego, czy sama? No i dobrze. A to yy, chcesz być tym panią architekt może? Coś w tym stylu? Sama. Fajnie. Fajnie, dobra zajaweczka. Spoko. To może cię ten, może kiedyś cię poproszę o jakieś, o jakąś grafikę na przykład. Jakąś grafikę na przykład bym cię poprosił, żebyś mi zrobił oczywiście płatnie. Do, do jakiegoś live'u, co ty na to? Zajebistego Demogorgona narysowałem. Wrzuć na Discorda, co? Wrzucisz? Chcesz się pochwalić? Mega, mega doceniam takie rzeczy, ja strasznie lubię.
Wiesz, że ja kiedyś dostałem e, ten na prezencie e, obraz namalowany. Moja dziewczyna mi kiedyś namalowała. Czekaj. Ci pokażę. Chcesz zobaczyć, chcecie zacząć? Patrzcie na to. Uwaga. Nie wiem, czy dobrze widać. To teraz widać? Nie, druga strona. Podobne? Ładne? Okay. Na gwiazdkę dostałem. Autoportret. W ogóle to była mega śmieszna historia, bo to było, to był prezent na gwiazdkę od mojej byłej dziewczyny. To był, a, teraz lepiej jak wizja wyglądał. No. Tam też byłem dwadzieścia kilo chudszy, więc to był, to był prezent na święta od mojej dziewczyny i to była niespodzianka. To była niespodzianka i cały grudzień w ogóle nie mogłem się z nią spotkać. Jakoś mnie unikała, ja nie wiedziałem, co się dzieje. Ona po prostu miesiąc czasu malowała to w swoim pokoju, wiesz, a to jednak dużo czasu, to kilkadziesiąt godzin farbami. To ten. I ja też w ogóle tak się złożyło, że jakoś w czasie, jak ona to malowała w grudniu, była jakaś rozmowa, że byłem w jakimś mieszkaniu, gdzie wisiał autopos- autoportret kogoś. I ja tak totalnie w ogóle nie, nie wiedząc o tym, że jest malowany autoportret mój, mówię do niej, że byłem w takim mieszkaniu, tam wisiał autoportret i tak sobie myślę, ale trzeba być zjebanym, żeby swój, swoje zdjęcie, <coughs> ale trzeba mieć ego ogromne, żeby swój portret powiesić w mieszkaniu. Że ja tego nie rozumiem. I ona, a ona była w trakcie malowania mojego. Wiesz, i była, była taka zestresowana, jak mi to dawała, że, że wow, wiesz, no, no niesamowite, no. No ale miałem takie, że e, e, o nie, o nie. Nie wiedziałem za bardzo, co z tym zrobić, no nadal nie wiem. No co, w, w sypialni powieszę swój portret? Gdzie? No, w salonie? Nie wiem. Na razie stoi tutaj.
Mam jeszcze kilka obrazów i mam kilka rysunków jeszcze, spoczko. Mega fajnie, mega fajnie. Olciu, jak najbardziej, ja to jestem, ja propsuję, to ja wolałbym, żebyś to robiła, niż u mnie siedziała. Mega spoczko. Ja też myślę, że ja zacznę robić tak regularnie te streamy, w nie wiem, przykład wtorek, czwartek, piątek i może niedziela, że tak trzy cztery razy w tygodniu max. Też bym się nie zajechał, też bym chciał troszeczkę, nie wiem, na siłkę pójść. Trochę, trochę, wiesz, bardziej aktywnie pospędzać czas. No zatrzymam. Ale mega fajnie, fajna zajawa, fajnie, że się tym podzieliłaś. Mega propsuję. Słuchaj, no jak mnie narysujesz, to będzie mi bardzo miło. Ulalala, jaki tutaj w ogóle ten. Aż, aż, aż będzie mi głupio, jak mnie narysujesz. Słuchaj, możesz mnie narysować, no. Fa- fanowskie. Taki kwadrat za kamery, proste, że tak. Oczywiście. O kurwa. No! Don't kill me, bro! No! No! I want life! No! No! Bro! We can be friends! No, fuck. Słuchaj, albo możesz na przykład zrobić e, graficzkę z moją twarzą do The Last of Us na przykład. Co ty na to, że jak będę odpalał live'a, to że to będzie jakby, że to będzie za każdym razem widoczne i jakby filmy będą też zapisane. Co o tym myślisz? Jak będziemy teraz robili live'y z The Lasta? To będzie moja twarz i na przykład jakiś, jakiś motyw z The Lasta na przykład. Na zajawie. Tak, jak krótko pograłem. Nie umiesz? No to Olciu, narysuj co, na co masz ochotę. Ja ten. Wszystko, co narysujesz, będzie piękne. Mogę wrzucić, tylko yy, wiesz, ja też lubię czasem jakieś zmiany robić, tylko nie chciałbym, żeby ci było przykro, jakbym na przykład zmienił to kiedyś. Wiesz, o co chodzi? To musimy to ustalić, żeby ci nie było też przykro przez to, że wiesz, jakbym wrzucę jak najbardziej. Ja lubię, wiesz, różne zmiany, czasem lubię zmieniać te grafiki, wiesz, żeby cały czas coś się działo. Także ten, czemu ja tylko tak mało? Jezu, jak ja mam mało rzeczy w ogóle.
No dobrze, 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 to tak wiesz. Bo ja wiem, że czasem ten artystyczne dusze są wrażliwe na takie rzeczy, dlatego, dlatego wolałem, wolałem zaznaczyć, żeby ci nie było. Nie no, ja wiem, że mój kanał, to, to wiesz, to też większość, ten kawałek też jest, jesteś moderatorką, czy jesteś uczestniczką tutaj tworzenia. Szefowa. Coś... Olu, jesteś, jesteś du- dajesz duży wkład w to. Wiesz, że mi się chce i tak dalej. No gdyby nie ty, to bym się tak nie chciał odpalać live'ów. Też sobie nie umniejszaj, halo. Ostatnia gierka i uciekam z paćku. Nie, jutro nie będzie live'u. No, już, już wiem. Jutro szefowa nie będzie live'u. We wtorek zrobię live'a z The Lasta, dobra? Umawiamy się, tak? Zrobię normalnie premierę, ustawię wszystko. I robimy od, od, w poniedziałek, no we wtorek. Bo jutro, jutro w sumie mogę być troszkę zajęty. We wtorek robimy live'a. Będziesz mogła? No co masz? Opa, co mamy fajnego?
Masz. No i tyle. Ciekam. Ciekam. Ale fajne shorty dzisiaj zmontuję z tego. Zrobię sobie tylko ekwipunek na jazdę.
Czy z tego będę miał coś? Czy o. O la, la. Ogniwo zasilania. Brakuje mi ogniwa zasilania. Ech, handlarze, klinika.
I've overclocked my internal processors to simulate coziness.
Renty mamy. Dobra. Dziękuję pięknie. Cześć, szefowo. Jeszcze jesteś, czy nie? Szefowo moja. Ja już się zacząłem rysować. Ha! Siemanko, miłego rysowania ci. Wtorek ci pasuje? W okolicach dwudziestej pierwszej po dwudziestej drugiej. Odpalamy The Lasta na dwie godzinki. Początek sam. I mamy ten. Co ty na to? Pewnie tak. Pewnie tak. Dobra. Bo ja już robię, słuchaj, yy... ja robię premierę już. Zaplanuj. Ustawiam premierę. Dziękuję ci pięknie, że byłaś dzisiaj. Miłego rysowania. Widzimy się we wtorek. Mam nadzieję, że wpadniesz. Trzymaj się. Dobrej nocki ci życzę. Pa, pa!